Jestem dumny, że sport międzyrzecki stoi na wysokim poziomie, jeżeli chodzi o sekcję piłki nożnej. No właśnie, to jest ponad 130 młodych sportowców, którzy czynnie biorą udział w zajęciach treningowych. Od żaków, juniorów, starszych juniorów, młodszych, drugi zespół piłki nożnej, seniorów i wreszcie pierwsza drużyna, która gra w czwartej lidze.
Zwracam się do Państwa z prośbą o pomoc finansową, o wsparcie, żeby te kluby, ten klub, żeby te grupy mogły się lepiej rozwijać. Jest potrzebna pomoc, między innymi finansowa, i o to Państwa prosimy. Dziękuję.